Przeczesując niebezpieczne rejony miasta, złapali chłopaka z niewielką ilością prawdopodobnie marihuany.
Będzie pan głównym kryminalistą Szczecina, co?
Zgodnie z procedurami muszą go dokładnie przeszukać na komendzie.
Musimy rozebrać pana do naga, sprawdzić.
Nie, no ja...
No tak, to jest właśnie to, to jest czynność procesowa.
No, nie, nie bawię się na tych, kurde.
No dobra, no trudno, ale słuchaj, uwierz mi, że to jest stresujące dla ciebie i stresujące dla mnie, tak? Rozumiemy się?
Z tej czynności będzie sporządzony odrębny protokół, tak? No musimy zobaczyć, czy pan nie posiada więcej środków prawnie zabronionych.
W żaden sposób.
Kurwa, w serio wolałbym, żeby mnie policjantka sprawdzała.
Aha. No, no ale ja też chyba wolałbym, wiesz?
A, to widzi pan, to nie jest koncert życzeń.
Dobra.
Już widzę po czynnościach.
Już po.
Dobra.
Dobra, chowaj te wszystkie rzeczy.
Nie przejmuje się pan, na spokojnie. Witamy.
Tak, tak, otwarta, muszę być otwarta.
Cześć.
Dobra, siadaj proszę.
Pan usiądzie i będzie sobie tutaj obserwował stąd te wszystkie czynności, tak? Młyneczek z zawartością suszu. Pan pan patrzy, co będzie policjant robił, tak? Oględziny suszu roślinnego. Zważy, sprawdzi, co to jest.
Pozytywnie?
Pozytywnie? Okej. Słyszy pan? Pozytywnie. Marihuana panu wyszła.
Pozytywnie, marihuana, widzisz? Czyli nie, nie jest to jakiś tam fake.
Jaka waga wyszła?
zero przecinek trzysta trzydzieści.
Mhm. To jest panu poważny Escobar, zero przecinek trzydzieści trzy grama.
O Jezu.
Pan z Kolumbii to ściągnął?
El Chapo.
El Chapo?
<laughs> No.
A co to jest?
Marihuana ponoć.
Marihuana.
Dobra, i gdzie to znalazłeś? I kiedy?
Yy, przy...
Kiedy?
Jak mieliśmy ci wrócić.
Kiedy?
Jak mieliśmy ci wrócić.
Czyli dzisiaj. Około której godziny?
O Jezu, nie pamiętam.
Dobra, to zaraz sobie przypomnisz i mi powiesz, tak? Dziesiąta? Około dziesiątej? Dziewiątej?
Coś po południu tak mi się wydaje.
Czternastej?
Coś koło tego.
Czyli około godziny.
Jeszcze chwileczkę i zejdziemy na dół. Przejdziemy do dokumentacji i zobaczymy, co dalej. Ale chyba do domku pan pójdzie. Przesłuchają pana jeszcze wcześniej.
Czyli
Mhm.
Ja wezmę tą całą resztę. Dzięki za pomoc.
Słuchaj, z toalety chcesz skorzystać? Nie? Bo jakbyś chciał z toalety skorzystać, to musisz wziąć klucze od dyżurnego i po lewej stronie.
Czemu nie jest prawda?
Może być.
Może być, może nie być, no zależy. Albo umorzą, albo pójdzie do sądu. No to już. Dobra. Ja idę do dyżurnego. Zobaczymy, co dyżurny powie. Pana. Susz zabezpieczył osobno młyneczek.
No, no tak, trzeba.
Mhm. Protokół oględzin, użycia testera.
Był wszędzie.
Tak, wszystko podpisał.
No to ma.
Znalazł.
A, no jak zwykle.
No wszyscy znajdują.
Wszyscy.
Mhm.
Tak, chciałem dopytać, jaki etap u was interwencji?
Więc to pana przekazujemy i my będziemy się słuchać.
No. No i mamy z głowy wszystko. Jest i pan Patryk z pieskiem. Dzień dobry, kopela.
Cześć, Patryku.
Agresywny?
Nie, na razie nie.
Na razie nie, bawisz.
Bawisz.
Ale młody, co?
Jak?
Będzie młody.
Co ty gadasz?
Co ty gadasz?
No osiem lat stary.
Ma emeryturkę zaraz. Chodź, lecimy, na razie. Co powiesz na jakieś jedzonko?
Tak, tak, to gdzieś idziemy.
Zgłodniał. Jadymy.